Jesteśmy na stacji ładowania. Otwieramy klapkę. Po podłączeniu ładowarki albo uruchomimy stacji ładowania kartą R F I D, albo poprzez aplikację. Ja mam tutaj akurat aplikację Nexity stworzoną przez polską, e, firmę, która ma roaming właściwie w całej Europie, więc z jedną aplikacją, z której korzystamy też w Polsce, możemy jeździć już, e, po Europie. E, Pokazujemy na mapie, która to stacja, która to dokładnie z ładowarek, bo jest ich tutaj kilka. Przeciągamy palcem i zaczyna się proces ładowania. I może być on bilingowany albo poprzez przedpłacanie, wpłacanie więcej na konto, albo poprzez, e, trzymanie tam niewielkich ilości pieniędzy i to konto będzie nam się uzupełniało, e, za pomocą dodanej tam, e, karty płatniczej. Prosto, szybko.